Cykada to przynęta, która niejednokrotnie ratowała mój wędkarski honor. Dzisiaj świadomie, tylko i wyłącznie z cykadami mam zamiar zapolować na rzeczne drapieżniki. Jestem Wojciech Krzyszczyk, gościu z Haczykowa. Ze sklepowej półki zabrałem cykady Fispin. Kilka rozmiarów, kilka fajnych kolorów i zabrałem spory zapas, bo przypuszczam, że w rzece trochę ich zostawię. Woda jak to w Odrze brudna, więc spróbuję w takim kolorze fluo dziesięciogramową, która pozwoli mi dalej rzucić i skuteczniej łowić w tej pierwszej fazie, czyli z takiego klasycznego opadu. Po prostu podrywam, opuszczam, podrywam, opuszczam. Jest ryba. Znając swoje szczęście, to będzie sum. No przecież co innego. Brzana. Mówiłem, że na początku będę próbował z dna poszukać ryb. Strzeliła brzana na cykadę. O! Podbieraku. Zobaczcie. Cykadowa brzana. Super. Piękna, gruba brzanka. <laughs> Leci brzanina do wody. Chciałem ją fajnie wystawić. Taka cykada na rzece może skusić każdą rybę. Naprawdę brzana była ostatnią, której się spodziewałem, ale pięknie, że i te nawet ostrożne ryby i przebiegłe potrafią się skusić na taką przynętę. Link podsyłam Wam w komentarzu.